Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Na przedmieściach małego amerykańskiego miasteczka, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, żyła starsza kobieta imieniem Evelyn Carter. Miała ponad 70 lat, a mimo to każdego ranka wychodziła ze swojego małego drewnianego domku, by sprzedać domowe ciasta w lokalnym sklepie spożywczym. To było jej jedyne źródło dochodu, odkąd zmarł jej mąż, a dzieci, jeśli gdzieś były, od dawna nie dawały znaku życia. Evelyn żyła skromnie. Ostatnie dni były dla niej szczególnie ciężkie. Rachunki piętrzyły się, piekarnik wymagał naprawy, a w portfelu zostało zaledwie 10 dolarów. Tego popołudnia, kiedy wracała pieszo z miasta, pogoda nagle się załamała. Wiatr huczał między drzewami, a ciemne chmury groziły burzą. Evelyn skuliła ramiona, gdy zauważyła po drugiej stronie drogi motocyklistę stojącego obok swojego motocykla. Mężczyzna próbował uruchomić silnik, ale maszyna wydawała tylko głuchy zgrzyt. Był ubrany w skórzaną kurtkę, miał tatuaże i długą brodę, typ, którego wielu BY unikało. Evelyn jednak nie potrafiła przejść obojętnie. Wszystko w porządku, młody człowieku? Zapytała drżącym głosem, trzymając parasolkę, która niemal wyrwała jej się z rąk. Chyba zabrakło mi paliwa, odpowiedział z zakłopotanym uśmiechem. A portfel zostawiłem w warsztacie 2 mile stąd. Evelyn spojrzała w stronę stacji benzynowej, ledwie widocznej w deszczu. W głowie biła się z myślami. Sama miała tylko te 10 dolarów, które miały wystarczyć na jedzenie do końca tygodnia. Ale patrząc na młodego mężczyznę, przemokniętego do suchej nitki, przypomniała sobie swojego zmarłego syna, też był motocyklistą, który zginął na drodze wiele lat temu. Bez dłuższego namysłu wyjęła z torebki pieniądze i podała mu je drżącą dłonią. Weź to. Kup sobie paliwo. Nie mogłabym spać spokojnie, wiedząc, że ktoś potrzebuje pomocy. Mężczyzna zamarł. Proszę pani, nie mogę tego przyjąć. To tylko kilka litrów paliwa, poradzę sobie. Przyjmij, przerwała mu łagodnie. Dziś ty potrzebujesz pomocy. Jutro może ktoś inny pomoże mnie. Motocyklista skinął głową. Był wyraźnie poruszony. Nazywał się Ryan Cole i był członkiem lokalnego klubu motocyklowego, znanego z charytatywnych akcji. Ale Evelyn o tym nie wiedziała. Dla niej był po prostu człowiekiem w potrzebie. Gdy odjechał, Evelyn poczuła dziwną ulgę. Deszcz ustał, a na horyzoncie pojawiła się smuga światła. Nie wiedziała, że jej mały gest miał zapoczątkować lawinę wydarzeń, które na zawsze zmienią jej życie. Wieczorem wróciła do domu, przemoczona, z pustym portfelem, ale z poczuciem, że zrobiła coś dobrego. Usiadła w fotelu, zapaliła lampkę i zaczęła pisać list do swojego zmarłego męża, tak jak robiła to zawsze, gdy czuła się samotna. Dziś znów pomogłam komuś, kochany. Wiem, że gdybyś był tu, powiedziałbyś, że to było właściwe.
Nie wiedziała, że zaledwie następnego dnia o świcie przed jej domem zatrzyma się kolumna 50 motocykli, a huk silników obudzi całe sąsiedztwo. Następnego ranka Evelyn została obudzona przez odgłos, jakiego nie słyszała od lat, dziesiątki silników motocyklowych, ryczących niczym grom z jasnego nieba. Najpierw pomyślała, że to jakiś zlot motocyklowy przejeżdża przez miasteczko, ale gdy wyjrzała przez okno, jej serce zamarło. Na wąskiej uliczce przed jej domem stała długa kolumna motocykli w chromie i czerni, a obok nich mężczyźni i kobiety w skórzanych kurtkach z naszywkami klubu Iron Wins. Wszyscy patrzyli w kierunku jej domu. Starsza kobieta wyszła powoli na ganek, ściskając swój szal. Wiatr poruszał jej siwe włosy, a echo silników odbijało się od drzew. Z tłumu wyszedł znajomy mężczyzna, Ryan, ten sam, któremu poprzedniego dnia dała swoje ostatnie pieniądze. Tym razem wyglądał zupełnie inaczej. Jego kurtka miała herb klubu, a na twarzy malowało się coś między wzruszeniem a determinacją. Dzień dobry, pani Evelyn, powiedział, zdejmując kask. Pamięta mnie pani? Kobieta uśmiechnęła się lekko. Jak mogłabym zapomnieć? Czy paliwo się przydało? Ryan przytaknął i wskazał ręką na tłum motocyklistów. Chciałem pani przedstawić moich przyjaciół. Opowiedziałem im o tym, co pani zrobiła wczoraj. Evelyn zmarszczyła brwi. O czym mówisz, chłopcze? To tylko 10 dolarów. Ryan uśmiechnął się smutno. Nie dla nas. Dla nas to coś znacznie większego. Zawiesił głos. Wie pani, większość ludzi widząc motocyklistę w skórze, przechodzi na drugą stronę ulicy. A pani się zatrzymała. Dała mi ostatnie, co miała, nie wiedząc nawet kim jestem. W tej chwili do przodu wysunęła się grupa motocyklistów niosących duże pudła i torby. Na niektórych widniały napisy: żywność, odzież, naprawy domowe. Ryan kontynuował. Kiedy powiedziałem moim braciom z klubu, co się stało, uznaliśmy, że nie możemy tego tak zostawić. Dowiedzieliśmy się trochę o pani, o tym, że żyje pani sama, że piecze ciasta, by związać koniec z końcem. Więc dziś przyszliśmy się odwdzięczyć. Evelyn stała nieruchomo, nie wiedząc, co powiedzieć. Kiedy Ryan skinął głową, motocykliści ruszyli do działania. Kilku z nich zaczęło rozładowywać żywność, inni przynosili drewno na opał, a dwóch mężczyzn zajrzało do jej pieca i sprzętu kuchennego. W ciągu kilkunastu minut podwórze Evelyn zamieniło się w gwarne centrum pomocy. Co wy robicie? Zapytała z niedowierzaniem. Naprawiamy pani dom, pani Carter, odpowiedziała kobieta o imieniu Mia, również motocyklistka. Klub zebrał trochę pieniędzy.
Wystarczy na nowy piec, opał i rachunki na kilka miesięcy. Evelyn poczuła, że łzy napływają jej do oczu. Ja tylko dałam 10 dolarów, wyszeptała. Ryan zbliżył się do niej i położył dłoń na jej ramieniu. I właśnie te 10 dolarów przypomniało nam, co to znaczy człowieczeństwo. Nasz klub powstał, żeby pomagać innym, ale ostatnio trochę o tym zapomnieliśmy. Pani gest nas obudził. Wtedy do przodu wyszedł młody chłopak, niosąc małą tabliczkę drewnianą. Na niej wypisano słowa: Jedna dobra dusza może zapalić ogień w sercach 50. Chłopak podał ją Evelyn, a motocykliści zaczęli bić brawo. Niektórzy klaskali, inni ocierali łzy z oczu. Evelyn stała na ganku, trzymając tabliczkę i patrząc na nich z niedowierzaniem. Całe życie wierzyła, że dobro wraca, ale nigdy nie sądziła, że wróci z takim hukiem silników. Wtedy Ryan powiedział coś, co ją kompletnie rozbroiło. Proszę się ubrać ciepło. Zabieramy panią na przejażdżkę. Kobieta roześmiała się przez łzy. Mnie? Na motocyklu? Niech pani się nie martwi, odparł z uśmiechem. Pojedzie pani ze mną. Dziś to pani dzień. I tak, starsza kobieta, która poprzedniego dnia oddała ostatnie 10 dolarów, wsiadła na wielki czarny motocykl i ruszyła na przejażdżkę życia, w eskorcie 50 motocyklistów, którzy rykiem silników nieśli jej wdzięczność przez całe miasteczko. Nie wiedziała jeszcze, że to dopiero początek, bo ten gest miał roznieść się daleko poza granice ich miasta. Kiedy konwój motocyklistów ruszył przez miasto, mieszkańcy nie mogli uwierzyć własnym oczom. Ulice zamarły, ludzie wychodzili z domów, nagrywali telefony, machali z okien. Na czele jechała Evelyn, 70-letnia kobieta w szaliku i starym płaszczu, trzymająca się kurczowo ramienia Ryana, a za nimi sznur 50 motocykli, których dźwięk niósł się echem aż po wzgórza. Gdy zatrzymali się na rynku, Ryan pomógł jej zejść z motocykla. Przed zgromadzonym tłumem, przy oklaskach i błyskach aparatów, opowiedział o wszystkim, co się wydarzyło. Mówił o tym, jak Evelyn, nie mając nic, podzieliła się ostatnim, co miała. O tym, że jej dobroć przypomniała jego klubowi o sensie wspólnoty. Nie chodzi o pieniądze, powiedział, zwracając się do ludzi. Chodzi o to, żeby zobaczyć człowieka w drugim człowieku. Ta kobieta zrobiła więcej dla naszej społeczności jednym gestem niż wielu z nas przez całe życie. Tłum wybuchł oklaskami, a Evelyn ze wstydem próbowała się ukryć za jego ramieniem. Ale było już za późno, historia rozniosła się błyskawicznie. Ktoś wrzucił nagranie przejazdu do internetu, podpisując je. Starsza kobieta oddała ostatnie 10 dolarów motocykliście. Następnego dnia 50 z nich wróciło, by odmienić jej życie. Film stał się wirałem w ciągu kilku godzin. Lokalne media zaczęły dzwonić, a następnie ogólnokrajowe stacje telewizyjne. Dziennikarze przyjeżdżali pod jej dom, by poznać babcię z żelaznym sercem.
Wkrótce powstała internetowa zbiórka, którą zorganizował klub Iron Wins. Początkowo chcieli zebrać 500 dolarów, by pomóc jej w spłacie rachunków, ale historia poruszyła ludzi na całym świecie. W ciągu 3 dni kwota przekroczyła 100 tysięcy dolarów. Evelyn była przytłoczona. Nie mogła uwierzyć, że zwykły akt dobroci, 10 dolarów, który oddała bez oczekiwań, może wrócić z taką mocą. Nie zrobiłam nic wielkiego, mówiła reporterom z uśmiechem. Każdy może pomóc, jeśli tylko chce. Tymczasem klub Iron Wins poszedł o krok dalej. Postanowili nazwać swoją coroczną akcję charytatywną Ride for Evelyn, czyli jazda dla Evelyn. Od tej pory każdego roku dziesiątki motocyklistów z różnych stanów zjeżdżały się, by pomagać seniorom i ubogim w małych miasteczkach, wszystko na cześć kobiety, która przypomniała im o sile empatii. Pewnego dnia, kilka miesięcy później, Ryan ponownie odwiedził Evelyn. Tym razem nie z konwojem, lecz sam. Przywiózł jej małą kopertę i wręczył z uśmiechem. Co to takiego? Zapytała, drżącymi palcami otwierając list. W środku był akt własności domu. Kupiliśmy go dla pani, razem z kilkoma sponsorami. Nie musi się już martwić o czynsz. Evelyn wzięła głęboki oddech, po czym zaczęła płakać. Ryan, ja nie wiem, jak wam dziękować. Nie musi pani, odpowiedział. To my dziękujemy. Bo pani przypomniała nam, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, tylko serce. Kiedy odjechał, Evelyn usiadła na swoim ganku, patrząc na zachód słońca. W dłoni wciąż trzymała starą drewnianą tabliczkę z napisem: Jedna dobra dusza może zapalić ogień w sercach 50. Tego wieczoru wzięła do ręki długopis i napisała ostatni list do swojego męża. Wiesz, kochany, świat wciąż ma dobre serca. Wystarczy jedno małe dobro, by świat znów uwierzył w miłość. Zamknęła oczy, uśmiechnęła się. Czuła, że nie jest już sama, bo gdzieś tam, na autostradach świata, 50 serc biło w rytmie jej własnego.